Witam serdecznie. Już jak widać zmieniły się trochę krajobrazy, w których przebywam. Tak to wygląda mniej więcej. Zaraz Wam powiem. No każdy już chyba wie, że jestem w Germanii z powrotem. Tam mamy stok narciarski, ale bardzo mało ludzi jest. COVID wygania. W weekendy ponoć tu jest więcej, a tak jest pod słońcem. No i co? Znowu do arbajtu, do pracy. To jest apartamentowiec szefa naszego. Tam jest chyba z 10 czy 12 apartamentów. Ta robota była kiedyś robiona, a teraz będziemy robili to. Szeryf to odkupił. Zbankrutowało, jak ta korona była, to po prostu słabo szło i odkupił. I będziemy robili ten budynek. Ma wyglądać bardzo podobnie jak ten, który jest tam widać. Cała elewacja, wszystko będzie zmieniane, czyli wszystkie okna, wszystkie drzwi itp. Itd. Wszystko do wyrzucenia, ale mniejsza stąd. <clears throat> Wiadomo, że zaczynamy od rozwały. Tak to tutaj wygląda w tej chwili, czyli kontenery i się będzie jechało z rozwałką. Już jestem po rozmowie dzisiaj z szeryfem, więc wszystko wiadomo, co mamy robić. No i co, miałem powiedzieć Wam też kilka słów o tych nowych zasadach, jakie są, znaczy to nie są nowe, one już obowiązują od kilku miesięcy przy wjeździe do Niemiec, czyli musimy się zarejestrować na stronie Einreiseanmeldung przez internet, żeby, ale Wam powiem, że robią Polacy zupełnie inaczej, czyli nie rejestrują się tam, bo tam jest taka opcja papierowa jeszcze, że jeżeli nie możecie na przykład niby wejść na tą stronę, nie możecie się coś tam zalogować, nie, tam logować się nie trzeba, nie możecie tam się zarejestrować, no to wtedy po prostu można wypełnić wersję papierową i taką papierową zgłoszenia większość Polaków wypełnia, mając ją na granicy z sobą. Później tą wersję papierową trzeba wysłać tam do Mannheim, do urzędu i wpadamy na kwarantannę, pamiętajcie, po przyjeździe do Niemiec. Także ja tutaj będę 5 dni sobie siedział, potem muszę test zrobić. No na razie jestem troszkę obok, ale niedaleko. I test potem trzeba zrobić i schodzimy z kwarantanny. Ale dużo Polaków robi w ten sposób, że tę papierową wersję po prostu po przyjeździe do Niemiec wyrzuca i wtedy nikt nie wie, że przyjechaliście za granicę, tak? Poza tym do wjazdu potrzebne jest szczepienie, znaczy musicie być albo zaszczepieni, albo ozdrowieńcami, albo mieć test aktualny PCR, ten najtańszy, ten taki najprościejszy jak gdyby, ale nie taki z Lidla czy z Biedronki, tylko gdzieś tam ze szpitala czy w przychodni, gdzie możecie go zrobić.
Kosztuje on stówkę, w wersji angielskiej musi być, nie może być w wersji polskiej. Jeżeli oczywiście nie macie szczepienia albo nie jesteście ozdrowieńcami. Jeśli nie zrobicie tego, albo z czegoś wam będzie brakowało i zatrzyma was na granicy policja, czy cole, czy nawet po drodze, jak tutaj jedziecie i nie będziecie mieli tych zgłoszeń przy sobie, no to kara jest do 25 tysięcy euro. Oczywiście pewnie taka kara by wysoka nie była, ale tam z tysiaka pewnie na dzień dobry mogliby przywalić, tak? Także lepiej się pilnować z tymi zasadami, przynajmniej mieć tą wersję papierową wypełnioną na wszelki wypadek jako podkładka. Zresztą jak ktoś tam jeździ busami czy autobusami, to na pewno spokojnie to ogarnia. Jak nie osoba podróżująca, to przewoźnik to ogarnia. Ale tak to teraz tutaj wygląda. No co? I tam już Henryk walczy z Darkiem. Przyjechał jego brat do pomocy trochę. Także Bogdana jeszcze nie ma, będzie chyba za tydzień. Bogdan wpadł na kwarantannę w Polsce przez przypadek. Ktoś tam przychodził do domu i jakoś tak się złożyło, że jest na kwarantannie, więc będzie dopiero za tydzień. Najprawdopodobniej, chyba że zachoruje w międzyczasie. Drugi raz już, bo wiecie, to można i 2, i 3 razy chorować. I co? I trzeba te kontenery 4 do czwartku zapełnić. W czwartek wymiana i tak po kolei, pomalutku do przodu. Pogoda bardzo fajna. Kurczę, że tutaj moje panele nie stoją. To byłoby piękne. Przejdziemy się może tam kawałeczek w tamtą stronę. To Wam pokażę tak z bliżej, jak wygląda to, co już wyremontowaliśmy kiedyś. To 4 lata temu było oddane do użytku. To nie jest nowy budynek, też stary był. Stary jakiś tam hotel, taki azyl dla uchodźców kiedyś tam był, ruina ogólnie. I żeśmy zrobili remont, tak się nazywa. Tam jest nazwa tego. Myślę, że widać, jak będzie ktoś chciał, to sobie tam zobaczy. Nie mam tutaj już nic do ukrywania w tej chwili. Szeryf zresztą mój wie, że nagrywam też na YouTubie, także nie ma jakiegoś problemu. Czyli, tu jeszcze wam nie powiedziałem, ten budynek z tym budynkiem będzie połączony łącznikiem i basen będzie zrobiony po środku. Także inwestycja dość duża się szykuje. No i tak mniej więcej tu wygląda. Tu jest chyba z 12 apartamentów, czyli drewno, kamień na elewacji i podobnie jak to będzie wyglądało też tamto. Najprawdopodobniej gdzieś w następnym roku, bo w tym roku raczej nie ma szans, żeby to zrobić, czyli w następnym roku. Tak to jest, jak widzicie, fajna. U nas zima była super, jak wyjeżdżałem. Tutaj też jest fajnie, ale ogólnie w Polsce zimy nie było. Przed Warszawą już nie było śniegu, nie było śniegu aż prawie tutaj, dopiero w górach. Także podróż była w miarę okej. Nie ma co tutaj więcej na razie opowiadać. Zaczniemy coś tam robić, to będziemy mówili, co robimy. A na razie tak to wygląda. Moje 2 miesiące tutaj pewnie będą zaliczone na razie, a później zobaczymy. Także co? Pozdrawiam wszystkich. Najważniejsze, że już się dojechało, jest się tutaj na miejscu.
Mówiłem, podróż była ok. Z samego początku było trochę ślisko tam od Ełku gdzieś do Łomży, a potem już spokojnie i elegancko się przejechało i bez żadnych problemów. Nie było nigdzie korków, ani nic takiego. Tutaj ludzie sobie lubią spacerować z pieskami. Miejscowość to jest koło w Schwarzwaldzie ogólnie, blisko Feldbergu. Feldberg to jest taka najwyższa górka tutaj. Bardzo dużo tam jest tras narciarskich i wyciągów. Tutaj ja wam pokazywałem już, też mamy, z drugiej strony jest, prawda? Jest tam taki mały, niski dla sanek, dla dzieci, a tam wysoko, aż w górę się jedzie, jest wyciąg dla narciarzy. Są trzy trasy, czyli te kolorowe, to ci co jeżdżą na nartach, to się znają, o co chodzi, czyli jest taka łatwa, średnia i bardzo trudna. Jedna bardzo trudna. I w takim miejscu będziemy teraz sobie tutaj przebywali. No, czy będzie fajnie? Mam nadzieję, że fajnie. Jak to zresztą ogólnie w robocie. Niestety <clears throat> mało ludzi ogólnie jest. Nie wiem, czy będziemy korzystali na przykład z takiego czegoś. Ja już kiedyś chciałem, ale jakoś nie wyszło. Ze względu na to, że jak pracujemy w zimę od rana, od 8, to tu jest ciemno, nieczynne jeszcze, a o 16 już to zamykają ten stok, więc no nie wiem, chyba że w niedzielę może pośmigam trochę, ale też nie wiem, może nogę połamę, bo nie jestem zawodowym narciarzem, ani nawet takim amatorem. Umiem tylko na biegówkach, to polecam wszystkim. Ania moja teraz, jak u nas tam jest śnieg i fajna pogoda, to chyba codziennie sobie tam jeździ. Może nie codziennie, no bo też pracować trzeba troszkę, ale tak to jest. No i co? Do roboty. Trzeba iść się przebrać, wypić zaraz jakąś kawkę i zaczynać pracować. Wszystkie te, zobaczcie, te wszystkie balustrady, które są na przykład na górze, tak? Te od tarasów, będzie do wymiany. Cały dach będzie tak samo zmieniany tam na górze. Te tarasy drewniane, które są w tej chwili, one są dobre, ale będą też wszystko wyrzucone i będą zupełnie inne. Nowe drewno. A tutaj ekipa, pozdrowionka, Henryk i Darek. Widzicie, o, zamiast pracować, to rozmawiają przez telefon. Normalnie chyba nie umieją się przyzwyczaić. Nie no, dzisiaj pierwszy dzień, więc taki bardziej organizacyjny. O, pracę trzeba szanować i tyle. I jedziemy. A tutaj już mam pierwszą zdobycz. Takie ławki z sauny. To była taka sauna, wiecie? I wywalili już to w kontener. A to jest piękne drewno, powiem wam. Super deseczki. Więc całych ławek nie będę brał, bo one są, nie uważali, już trochę połamali, ale same deski są piękne, na ławkę czy na coś takiego się zabierze. Tylko sobie zdemontuję po wieczorkiem, zaniosę na górę, zdemontuję i tyle. Bo tu, gdzie pracujemy, to i tu mieszkamy. Z tyłu tam mamy mieszkanie I tam będziemy nocowali. Także jeszcze raz pozdrawiam serdecznie wszystkich, trzymajcie się cieplutko. Jutro albo pojutrze zobaczymy, co będziemy tu robili. Nie wiem jak z wrzuceniem filmu, bo nie mamy w tym budynku netu. Net jest w tamtym budynku, więc żeby cokolwiek zrobić, trzeba iść tam, się zalogować i używać internetu. No trochę lipa, nie? Ale ma być ponoć ogarnięty ten temat, że będziemy mieli net i tutaj i jak to się mówi, będzie można żyć. Pozdrawiam jeszcze raz.